Hej, witam wszystkich. Przyszedł czas miodobrania dużego z rzepaku. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jestem tutaj na tej pasiece, co ma rzepak przy samym praktycznie rzepaku stoi. Zobaczymy, jak tam wygląda. Akacja już kwitnie. Zalane jest na pewno tamte górne korpusy, one już były zalane ostatnio. Podkładam dzisiaj tylko przegonki, podkładam susz. Loty są piękne. Akacja w sumie rozkwitła pewnie kilka dni temu. Nie wiem, czy to będzie widać w powietrzu, co tu się dzieje. Piękne loty są. Widać, nektaruje. Zobaczcie, nawet nisko tutaj. Co się zastanawiałem, czy one zakwitną. To pięknie wszystko. Jak pachnie. No, akacja musi nektarować. Ładnie to wygląda. To jest inna lokalizacja. Jakieś prawie 100 km od tamtej akacji. Nisko wszędzie też jest kwiat, więc tutaj akurat tego przymrozku nie było, no ale tutaj jest takie akurat specyficzne miejsce, że tu jest taki szpaler drzew, tam są jeszcze lipy, więc może ten fale mrozu tak nie przeszły tutaj. Dobra, bierzemy się za robotę. Podkładamy przegonki. O, trzeba by może trochę wylotki im tutaj trawy zerwać, bo mogą mieć ciężko. Ale urosło to szybko tutaj, no. No ale loty są ładne, jak widzicie. Autostrada tutaj, patrzcie jak. Tam w tym lesie jeszcze jest sporo akacji. I tutaj cała, takie duże akacje są ładne, więc zobaczymy, jak będzie, ale pachnie pięknie. Dobra, działamy dalej. Pierwszy ulik zrobiony. Opa. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać, ale jest bardzo ładnie wszystko zasklepione. Opa! Teraz połóweczka. One były zakładane jeszcze na końcówkę rzepaku. O, zobaczcie. Ale leci jeszcze z tych ramek i zostawiam. Wszystkie pięknie. Tu jest teraz 9 ramek, więc są poszerzone. No ale jakbym był pewnie, tak jak miałem plan dzisiaj, być tutaj o 6. Opa. A nie dobrze. Ramki się przyklejają jedna do drugiej. Tu akurat były dwie połówki podłożone. I ta niżej również zalana. Nic jeszcze nie podklepione. To pewnie będzie akacjowy. To zabieramy półtorej, czy zabieramy tylko jeden korpus?
No to jest pytanie. Trochę dymu, żeby zgonić i usunąć. Nie będzie tego widać teraz pewnie na filmie, bo jest to nisko, nie będę teraz już przedstawiał. Ale dzikie zabudowy porobiły. Te mostki łączące korpusy. Dobra, tato to tak. No też pełna jest. Przeglądów żadnych nie robię, tylko dostają cały korpus suszu po wirowaniu. 9 ramek. Znaczy suszu, dwie ramki węzy wkładałem, żeby jeszcze troszeczkę się pobawiły, ładnie odbudowały. Miejmy nadzieję, że woda będzie dobra. Nierówno. Jakiś. O. Dobra. Składamy tą jedną połówkę. I co teraz, przegonka czy nie? Zobaczcie, jakie ramki. Całe, teraz inna. Wszystkie tak są pięknie zalane, ale nie posklepione. Zostawiam to, no bo to są długie komórki. Trzeba tylko pamiętać, że to jest jeszcze rzepak z akacją taki wymieszany. Zakładam przegonkę. Opa! Dobra, siedzi. Jak to wygląda w tym dużym korpusie? Też włożyłem, wcześniej wyciągałem i zostawiłem im 9 ramek. Ładnie. Środkowa ramka. O, te skrajne są poszyte całe. Akurat ta jest taka nie do końca. Znaczy nie skrajne, tylko pozostałe tu widzę. Pięknie. Ciężkie. Trochę widzę poszerzyły je, ale to jeszcze nie jest to, jakby od początku dostały. O, to jest skrajna, tu ciężka, jak nie wiem.
Dobra. Tak, tego miodobrania rzepakowego będę robił tutaj na dwa razy. Powałka, bo jeszcze została. Część mam już na powałkach. Widać to w ogóle? O, teraz przeniosę statyw dalej. Opa. O, będzie teraz wysoko. To będzie widać. O! A tutaj jak? Pokażę wam, jak to wygląda w korpusie. Wszystko pełne. Tu akurat ma dwa korpusy pełne, bo tu chyba była troszeczkę słabsza z tych rodzinek i jej nie poszerzałem o połówkę, tylko dałem jej, jak wyciągałem, ale tu zabudowę boczną porobiły jeszcze między ramkami. Dobrze, widać? No ciężki jest. Opa! Dobra. I drugi korpus, ten gniazdowy też. Wszystko pełne. Zabieramy. Ale nabudowały. Opa! Fajnie było, żeby tak udało się wyzerować je, żeby cały ten rzepak odebrać w terminie, ale to wszystkiego na raz się nie zrobi. Wtedy tak jest i będzie taki... Część będzie taki czysty rzepak, część będzie taki rzepak trochę z akacji. Przegonka. I lecimy. Pierwszy. Dobra. No i zobaczcie, jak porobiły. Poklejone. Trzeba to pozbierać, bo teraz jak założę drugi, to już pogniotę pszczołę. Ale za bardzo je tutaj. Albo ją zgonimy trochę. Widzicie, rozerwane były korpusy, to teraz... O, tu jeszcze czerw jest. Kurczę, mnie... A, jest zaznaczone, że jest czerw. Teraz sprawdzę to, jak wygląda. Czy to są tylko u góry trutnie?
No, pojedyncze komórki. Z drugiej strony też u góry tylko. No i komórki. No to jedna ramka jest. Oj, tą dziką zabudowę. Nic z tym nie robię, zostawiam tak. Z tej ramki wtedy, jak teraz jest czerw, to nie zejdą pszczoły na przegonce. Ale przez jak pewnie będą tutaj jakieś 3 dni. Opa! Więc przez te 3 dni powinny się wygryźć te trutnie. I jak będę robił miodobranie, no to wtedy już będzie pusta. Nie będzie czerwiu tam. No ten czerw trutowy, jak widzicie, tam zostało tylko kilka komórek. Dobra, i lecimy dalej. Poklejone do powałki wszystko. Najgorsze jest, jak się przykleją ramki w korpusach. O, ta popracowała ładnie, dostały połówkę. Ją zasklepiły. Tu do odebrania półtorej będzie leci. No, minimalnie. Dobra. Opa. Przegonka. To mam na innym pasieczysku już miód na przegonce. Opa! 2 dni chyba, drugi dzień dzisiaj, trzeci. Więc tam zakładam, że już zeszły ładnie. Tamten się odbierze, odwiruje i przyjdzie pora na ten za kilka dni. A pszczoły. Tak.
Mam jeden 12-ramkowy ul, ale nie wziąłem do niego przegonki. Ani nawet tej przegonki, którą mogę do powałki przykręcić. Więc tylko podłożę sushim. O, tu jest pięknie. A, tam nie da rady poderwać. Opa! Jest tękanina dzisiaj. O, krata jeszcze skleja. Dobra. Trochę trzeba kierować ramki. Przegonka. Opa! Próchno mi się skończyło, nie mam tu na samochodzie. Próbowałem tym kupnym paliwem, ale ono się długo bardzo rozpala. Najlepiej jest na żar dopiero wrzucić. Nie da.
Jakie uparte, nie chcę zejść. Wszystko wylejesz. Ale nakleiły. Zobacz. Kurczę. Więcej czasu zajmuje to czyszczenie niż praca przy pszczołach. Tutaj z boku na daszek sobie zrzucam. Później to pozbieramy. Dobra. O, teraz ładnie. No i te posusz.
Ojejku, no.
Jak tam nagrywało się? Dobra. No i tak dalej, jeszcze dwa zostały. No i koniec. Tak to się prezentuje, więc bardzo fajne wieże stoją. No do odebrania, tak jak widać, powyżej przegonek jest. Tutaj akurat ta dwunastka nie mam przegonki, więc te dwie połówki są do odebrania. Dostały cały duży 11 ramek, żeby miały co nosić. Teraz jak mają całą dużą miodnię, to one już tak mniej chętniej będą nosiły, tak jak na przykład tutaj są te dwie do odebrania. Tutaj też zaznaczyłem sobie z tyłu właśnie mazakiem, w których jest miód jeszcze rzepakowy, bo na przykład które były tam, no to jest ta jedna tylko rzepaku, druga to była zakładana tydzień temu, więc ona już tam jest większość akacji. No ale na przykład te dwie, no to raczej jest tylko rzepak i to te już ta górna była zasklepiona, no tak jak pokazywałem, chyba na tym ulu nagrałem filmik i pokazywałem, więc tutaj praktycznie dwie, no ta druga pewnie też jest już, no zobaczymy, zweryfikuję to jak będę zabierał ten miód, no to wtedy przegonka po prostu poleci jeszcze jeden półkorpus i ta reszta będzie zabrana przy następnej okazji. W dwóch ulach miałem matki w izolatorach, w tym pierwszym, co nie nagrałem, i tam chyba w ostatnim. W izolator dwuramkowy wkładałem matki, no bo był nastrój rojowy. Ładnie już miseczki są wywinięte, nastrój zlikwidowany, matka wypuszczona. Tu matki z czerwonym opalitkiem. Efekt był nalotu generalnie, wydaje mi się, dlatego one wpadły w nastrój rojowy, bo Czyli więcej pszczoły lotnej wracało i one się zalewały, matka nie miała tyle do czerwienia. Więc tak dla własnego spokoju włożyłem je w izolatory, żeby nie uciekły, bo tutaj nawet jakby rójka wyszła, to nikt by nie miał, nikt by tego nie zobaczył nawet. A tu są wszystkie matki tegoroczne, zeszłoroczne, więc liczę, że one tutaj będą cały sezon bardzo ładnie pracowały. Miseczki nieodciągnięte miały, ta nie miała wcale, tamta jeszcze miała jakieś tam miseczki odciągnięte, ale matka czerwi normalnie i raczej już teraz przy pożytku i braku miodu u góry prawie to nie powinny już mieć nastroju. Zresztą już ten okres rojowy mija, w tym roku wcześniej, no bo wszystko przyspieszyło, więc tak jest. Oczyściłem tutaj im teren przed lądowiskiem. Teraz trochę loty ustały. No i tak latają dosyć ładnie, ale jak założyłem im ten półkorpus, to znaczy ten pełne korpusy suszu, no to musiały się tym zająć, zagospodarować i jak przeglądałem dalej, to zauważyłem, że wszystko tak stanęło, no ale zaraz będą wracały i praca ruszy ponownie. Dobra, jadę na kolejną pasiekę. Na razie, cześć.